Lato dwa tysiące dwudziestego piątego nie należało do najbardziej słonecznych, ale z pomocą przyszedł wrzesień. Prognozy zapowiadały wyjątkowo ciepły weekend, więc postanowiliśmy ruszyć w góry, do Crystal Mountain Resort w Wiśle.
Filled with worry. No
Miał to być romantyczny weekend tylko we dwoje, w końcu świętujemy naszą dziesiątą rocznicę. Natomiast spotkaliśmy się z brakiem zrozumienia ze strony naszej córeczki, w związku z tym jesteśmy tutaj razem. Ale to była dobra decyzja, ponieważ Hanna zaczęła nam gorączkować już w samochodzie. W związku z tym cieszyliśmy się, że tej odpowiedzialności nie zrzuciliśmy na barki jednej z babć. Zapraszam Was na krótką relację z naszego pobytu. Po zameldowaniu udajemy się do naszego pokoju, a właściwie do suite, czyli przestronnego apartamentu z panoramicznym widokiem na góry. Wnętrze robi wrażenie, nowoczesne, ale przytulne. Ciepłe drewno, miękkie tkaniny i duże przeszklenia, które wpuszczają mnóstwo światła. Z balkonu rozciąga się piękny widok na Dolinę Wisły i hotelowy basen. A tych balkonów mamy akurat pięć.
morning light, the morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight.
Łazienka również jest bardzo przestronna i elegancka, z ogromnym prysznicem, dużym lustrem i stylowymi detalami. Jest w niej bardzo jasno, odkryliśmy tutaj dwa kolejne balkony, w związku z tym mamy dwa ogromne przeszklenia. Zobaczcie, jak jest elegancko.
Gotta live now while you can. Always thinking about the night, sip coffee and shades. Take me back to cigarette. Get around the time.
Nawet pobyt na wakacjach nie odbierze mi porannej rutyny. Muszę doprowadzić się do porządku. Startujemy od włosów, <laughs> jak widzicie. I tutaj pozwolę sobie na małe lokowanie produktu. Ja od ponad roku stosuję pielęgnację buzi na bazie samej wody. Tym samym robię również samą wodą demakijaż i dzięki temu pozbyłam się problemów związanych z trądzikiem. Ja wiem, że to jest klimat typowo babski, ale jeżeli jesteście ciekawe, co to za produkt, zapraszam Was serdecznie do komentarzy bądź wiadomości prywatnych, bo wydaje mi się, że jestem dobrym przykładem na to, że taka prosta rzecz bardzo mi pomogła.
Nie jestem zdecydowanie mistrzem makijażu, natomiast te podstawowe czynności muszę wykonać, żeby wyglądać jak człowiek. I teraz pora na moją przyjaciółkę, którą troszeczkę musimy przypilnować, jeżeli chodzi o poranną rutynę.
How? O, I. Tutaj.
O, dobrze zaczęłyśmy.
Już.
Czy mam wśród naszych obserwatorek takie gwiazdy z takimi długimi włosami? pięćdziesiąt razy dziennie powtarzam, żeby je ścięła, natomiast powiedziała, że będzie je nosić zawsze.
O, no to wstawaj tutaj i teraz ty masz się, proszę.
Dzięki Bogu ten mały człowiek czasami przejmuje inicjatywę, bo jest to niekończąca się opowieść.
Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can.
Może Was to zaskoczy, ale ja kilka lat temu miałam włosy chyba dłuższe niż nasze dziecko i również praktykowałam klecenie takiego boba na środku głowy, bo było mi z tym po prostu wygodniej.
Czy u Was też w takim stanie dzieciaszki zostawiają swoje wyrko, jak idą na śniadanie? Mogą się teraz wypowiedzieć wszyscy rodzice. Każdy sobie wziął to, co lubi z jedzenia. Tata wziął sobie rybkę, z tego co widzę. A ja klasycznie mam wszystko.
A teraz sprawdźmy ofertę bufetu śniadaniowego. To jest zdecydowanie mój ulubiony posiłek w hotelach. Bufet zaczynamy klasycznie, od nabiału. Są serki smakowe, jogurty, również w wersji bez laktozy, a obok apetyczne słoiczki z deserami na bazie nabiału. Dalej są płatki owsiane, różne rodzaje mleka, zimne, gorące, roślinne. Mamy tutaj również coś swojskiego. Mamy smalec wiejski z grzankami i ogóreczkiem kiszonym, coś czego nie znajdziecie w każdym hotelu. Półmiski serów i wędliny wyglądające naprawdę apetycznie. Nie mogło zabraknąć chrzanu, musztardy i oliw, idealnych dla tych, którzy trzymają się <laughs> diety śródziemnomorskiej. Zbliżamy się do kącika wegańskiego. Pieczywo bezglutenowe, wegańskie sery, świeże warzywa.
Sos vinaigrette i sos czosnkowy zdradzają, że jesteśmy już przy sekcji, gdzie można samodzielnie skomponować świeżą sałatkę. No i oczywiście dania na ciepło. Babeczki, pomidory, naleśniki. A dodatków do naleśników nie sposób zliczyć. Fani ryb i pasztetów czy jajek w każdej możliwej formie również będą zachwyceni. Do tego gotowe sałatki, pieczone warzywa i klasyki polskiej kuchni. Myślę, że do takiego wyboru śniadaniowego mogą nawet nam pozazdrościć Włosi. A dla tych, którzy przyjechali tu na szkolenia firmowe, czeka ich poranne lekarstwo, czyli ciepły żurek serwowany codziennie. O, widzę, że tutaj jest sekcja przygotowana specjalnie z myślą o mnie. Sami zobaczcie, gdzie dzisiaj usiedliśmy. Jesteśmy dosłownie zawieszeni w powietrzu i mamy przed sobą taki oto widok na Wisłę. Restauracja jest też przygotowana świetnie dla miłośników kawy, ponieważ posiadają aż cztery duże ekspresy, więc kolejki praktycznie nie istnieją. Kawa jest zawsze świeża i aromatyczna. My klasycznie w takich wypadkach praktykujemy dolewkę. Po śniadaniu udajemy się do naszego pokoju. Przyznam Wam szczerze, że jestem pod wrażeniem tej nowoczesności, wyjątkowego stylu, a zarazem takiego klimatu, który sprawia wrażenie bardzo ciepłej przestrzeni. Hotel jest bardzo duży, ale na każdym kroku czeka na nas jakaś piękna niespodzianka w postaci wygodnych foteli, pięknego oświetlenia, luster, obrazów. Z każdego pokoju rozpościera się przepiękny widok na okolice, szczególnie przy takiej pogodzie. Mamy również widok na basen. Zobaczcie, ile tutaj jest apartamentów. W tym hotelu jesteśmy pierwszy raz, ale przyznam Wam szczerze, że to jest jedno z tych miejsc w Polsce, do którego z chęcią wrócę i z ciekawością o różnych porach roku.
O, mieszkamy obok siebie? Hania też?
Przyznam Wam szczerze, że my bardzo dużo czasu spędzaliśmy na tych tarasach. Byliśmy pod wrażeniem. Pogoda, jak widzicie, nam sprzyja w ten weekend. I wychodziliśmy cały czas różnymi pokojami, łazienką. Każdy miał swój taras, miałam wrażenie. Na pewno pozostałe pokoje również są wyposażone w tego typu atrakcje. Jest to naprawdę fajne w przypadku tak pięknie położonego resortu.
Stary Gołębiewski na dole. No tu na wprost.
Znowu połatany dach.
No.
Ja nie lubię jeździć windą, więc idziemy z Hanciolkiem klatką schodową do sali zabaw. Tam są jakieś warsztaty dla dzieci na pierwszym piętrze. Jak meldowaliśmy się do pokoju, to dostaliśmy taką szczegółową odpiskę, rozpiskę, jeżeli chodzi o plan na cały dzień, na cały tydzień. A że na romantyczny wyjazd pojechał z nami Hanciol, to musimy jej zapewnić jakieś atrakcje.
I koniec, kropka. Mam sobie iść, bo będzie mi smutno.
Chcieliśmy Hanię zostawić w Kids Clubie. Jest tu pięknie,
Ja chcę iść na basen. I będzie smutno, jak sami dzieci.
ale Hanciol odkrył coś takiego. I powiedziała, że jak będziemy na basenie, to będzie stała w oknie i będzie jej smutno.
I tutaj mam naprawdę dylemat, ponieważ Hanka w nocy jeszcze miała gorączkę. Dzisiaj rano już wszystko jest w porządku, człowiek się naprawił. I nie wiem, jaką decyzję podejmę. Oczywiście presja małoletniej jest wywierana non-stop. A tego na moim kanale jeszcze nie było. Zapraszam na relację z toalety.
W Kids Clubie mamy takie piękne toalety. Są zlewiki. W ogóle w całym hotelu są piękne tapety z taką fakturą. No i tu mamy Hanciola, proszę bardzo, przebranego na basen i kabinki.
Decyzja chyba już podjęta. Próbowałam do końca przekupić Hankę jakimś jedzeniem, ale chyba idziemy znowu razem.
Pa, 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 pa.
No i jesteśmy w strefie spa. Suszarki, szatnie, lustereczka, kafeleczki. Serdecznie zapraszam.
No mamy znowu takie piękne toalety i to jest miejsce zaraz przed wejściem na basen. Jest tu, proszę bardzo, Grażynka.
Co jest?
Hmm?
Co jest?
Słońce daje czadu, nie wzięłam okularów.
Ale wrzesień jest.
Mhm.
Chyba potrzebowaliśmy troszeczkę tej witaminki D.
Tylko po prostu większy kontrast jest tylko wtedy. Amplituda.
Co jest? <laughs> Rzucaj się tak. Wu.
Mimo pomocy wszystkich dookoła, u mnie klasycznie wygląda to zawsze w ten sam sposób.
Dawaj, dawaj. Szybko, szybko. Im dłużej to trwa, tym gorzej.
Myślę, że przygotujemy kiedyś specjalny odcinek, ponieważ ja takich ujęć mam bardzo dużo.
Szybko wejść. Tam do krawędzi płyniemy chyba.
To, a czy mogę na twoich plecach?
No dawaj.
No, no bo jesteś szybki.
Trzymaj makaron. A jak mama? Mama utknęła. Dawaj, dawaj. Co ta mama? Trzymaj się tego makaronu, ej. Dosięgasz?
No.
Dosięgasz?
W zasadzie wiesz, to szkoda, że tutaj e, szkoda, że tutaj są te parasole.
No. I te drzewa. Myślę, że kiedyś nie było.
Chyba jak budowali to jeszcze. No i co, Hania? Weź makaron od tam i robimy ładny zdjęcie.
Con la actitud, no necesito un break. Si no me teléfono, ella me llama cuando de repente le dan ganas. Me dice que está libre en mi pedazo de su cama. Se te notan las intenciones. Conmigo pa' qué razones, yeah. Es que las tienes tan claras como ese citru. Te como enterita, como Bubalú, las malas intenciones. Conmigo pa' qué razones, yeah. Es que las tienes tan claras como ese citru. Te como enterita, como Bubalú. Ella de noche siempre brilla y siempre acaba de rodillas. Siempre encima haciendo sentadillas. Es una Lambo y quemamos a millas. Solo muy a los Tarantino, lo que uno sueña de niño y de grande quiere enfrente. Esos polvos en la madrugada y lunares en tu espalda que no salen de mi mente. Cuando de repente le dan ganas, me dice que está libre en mi pedazo de su cama. Se te notan las intenciones. Conmigo pa' qué razones, yeah. Es que las tienes tan claras como ese citru. Te como enterita, como Bubalú, las malas.
Jak już z pewnością wiecie z poprzednich filmów, zjeżdżalni nie mogliśmy odpuścić. Jest dzisiaj piękna pogoda, w związku z tym sporo osób jest na zewnątrz, natomiast środek również robi wrażenie. Mamy tutaj duże baseny, fajną przestrzeń dla najmłodszych. W związku z tym jest tutaj co robić, nawet jeżeli pogoda na zewnątrz nie dopisuje. A dla miłośników troszeczkę bardziej profesjonalnego pływania mamy taki oto basen. Sami zobaczcie. I prezentujemy tutaj wspomnianą już zjeżdżalnię i mamy tutaj coś, z czym pierwszy raz się spotkałam, czyli efekty dźwiękowe. Możemy podczas każdego zjazdu ustawić sobie albo muzyczkę, albo burzę, albo Formułę jeden. To jest już taki bajer dla najmłodszych.
No i co? Tu ciepło?
Ale oczywiście, jeżeli jest jacuzzi, to również jesteśmy my i przyznam Wam szczerze, że tym razem woda była bardzo gorąca. To był taki skok na chwilę dosłownie.
Wow. Ale gorąca.
Then just do it. Ooh,
Wypatrzyłam również jacuzzi na zewnątrz i myślę, że w tym słoneczku może być naprawdę przyjemnie.
Let's be honest for a second. Yeah, you're being over.
Tata, uważaj, bo łeb jest.
Głębiej? Na pewno?
Nie tak nie.
Nie, no tak samo.
Tak.
Tak samo czy głębiej? Co ci się dzieje? Bo ja spadłem w jakąś dziurę.
Słuchajcie, znalazłyśmy na basenie, zaraz za prysznicami, takie urządzenie. Przyznam Wam szczerze, że ja pierwszy raz widzę coś takiego. I to jest suszarka na ciuchy, czyli po basenie wrzucamy tutaj ciuchy i żeby z mokrymi nie iść do pokoju, trzymamy dziesięć sekund w środku i wyciągamy suche rzeczy. Takie coś znaleźliśmy. Miła niespodzianka, dziękujemy bardzo.
Crystal Mountain to pięciogwiazdkowy hotel położony wysoko na zboczu Góry Bukowej w Wiśle, z przepięknym widokiem na dolinę i okoliczne szczyty. Obiekt wyróżnia się nowoczesną, szklaną architekturą i oferuje ponad czterysta eleganckich pokoi, wszystkie z balkonem lub tarasem. Na gości czeka strefa relaksu z aquaparkiem, Blue Lagoon, basen Infinity, saunami i luksusowym spa. W hotelu działają dwie restauracje, Panorama i Crystal, serwujące dania kuchni międzynarodowej oraz lobby bar z widokiem na góry. Crystal Mountain to miejsce idealne zarówno dla rodziny, jak i romantyczny weekend czy firmową konferencję. Nowoczesne, pełne światła i zaprojektowane z rozmachem przestrzenie. I pyszne deserki, jak widzicie. Teren zewnętrzny również jest bardzo urokliwy. Mamy piękną porę roku, jest jesień, w związku z tym mamy tutaj chyba wszystkie możliwe kolory. Zobaczcie, ile zieleni jest wokół. Hotel posiada oczywiście parking podziemny, do którego mamy dostęp zaraz po zameldowaniu w pokoju. Co prawda w hotelu są dwie wspomniane restauracje i pyszne jedzenie, natomiast my chcemy troszeczkę zwiedzić okolice i dzisiaj wybieramy się na obiad na dół do miasteczka. Zobaczymy, czy tam mamy jakieś ciekawe restauracje.
No to kręcimy.
Wjeżdżamy.
I tyle.
I tyle nas widzieli. Siadaj dwuja. I jesteśmy tu, proszę Państwa. A tu jak zasłonięte.
Ze względu na rozmiar tej inwestycji i liczne sale konferencyjne oraz potężne zaplecze gastronomiczne, często odbywają się tutaj konferencje i faktycznie tym razem również było bardzo dużo ludzi, natomiast jest tak ogromna przestrzeń, że absolutnie nikt nie wchodził sobie w drogę.
Witamy, witamy. Dzisiaj mamy dzień drugi. Teraz jedziemy na dół do miasta, żeby zjeść jakiś obiadek szybki, a później wracamy do hotelu, żeby łapać zachód słońca. Mamy trochę ludzi na spacerkach. O, ktoś buta zgubił na drodze. Tam jest nasz hotel, położony wysoko, może najwyżej, natomiast my widzimy tutaj już kilka rozpoczętych budów, które są położone znacznie wyżej niż to miejsce, w którym teraz jesteśmy. Zaraz zobaczycie za drzewami, o czym mówię. Takie góralskie klimaty, murale.
Jedziemy właśnie wzdłuż ulicy trzeciego Maja. Jest to jedna z głównych ulic tego miasteczka, na której znajduje się deptak, liczne sklepy oraz restauracje. Za chwilkę będziemy szukać e, miejsca postojowego oraz jakiegoś fajnego lokalu na obiadek.
No, gdzieś tutaj skuter był. Nie wiem, co to jest. Dziwne te... Boże. Takie zamówiliśmy sobie pyszne jedzonko. Ja mam pierogi z kapustą i z grzybami. Hania ma nuggetsiki. I no i Szymon pierogi z mięsem, z jakimś sosem grzybowym.
Pierogi z mięsem.
Chyba mniam, mniam. Smacznego.
Smacznego.
Pojedliśmy i wracamy na zachód słońca do hotelu. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało z drona. Miasteczko przyjemne bardzo, czyściutkie. Troszeczkę turystów. Dzisiaj pogoda dopisuje. Tutaj stary Gołębiewski. No już widać na nim ząb czasu. I urocza droga prowadząca na samą górę. W Karpaczu też jest taki hotel. Nie pamiętam, jak się nazywa. Nie wiem, chyba w nazwie miał słowo zamek. Pamiętasz?
Coś z orłem chyba.
I do niego się wjeżdża po górze taką serpentyną, ale chyba po ładniejszej drodze. Tu mamy po drodze takie apartamenty. Pewnie też z pięknym widokiem.
Ten dalej siedzi.
No wiza mu minęła może. Wiza na miłość. Dotarliśmy do pokoju już jakiś czas temu, więc y, lataliśmy dla Was dronem, żeby pokazać zachód słońca, a teraz zobaczcie, co się dzieje, bo na dwie kamery Szymon jedną nagrywa timelapsa, a druga to trzysta sześćdziesiąt, tam gdzie ostatnio wymieniliśmy soczewkę, więc zobaczcie, jaki mamy tutaj warsztat pracy. To jest nasz taras e, z salonu jeszcze. Tam za nim jest balkon od naszej sypialni. A tutaj Szymon robi timelapse. Słoneczka już nie ma, ale jest pięknie. Tam słychać na dole basen. Nie widać, ale słychać, a może troszkę widać. Jest cieplutko. Tam na górze jest ten budynek, hotel pewnie, który jest jedną z nowszych inwestycji, no i chyba najwyżej położony jak na ten moment. Tutaj jest kolej, ale jeszcze nie widzieliśmy żadnego pociągu. Ja dzisiaj co prawda słyszałam, ale wydaje nam się, że pociągi tutaj jeżdżą bardzo rzadko. Pewnie nie ma takiego zapotrzebowania. Szkoda, bo już byłoby troszeczkę jak w Szwajcarii. Zdążyłam powiedzieć, że pociąg nie jedzie, a jedzie. Gdzieś tam Szymon zrobi wam przybliżenie, więc o wilku mowa. Nasz romantyczny wieczór jest właśnie taki, że oglądamy nowości z Apple. Tata!
I tym pięknym zachodem słońca kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wszystko Wam się podobało. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, do komentowania. Dajcie może łapkę w górę i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli jesteś ciekawy naszych kolejnych rekomendacji, chcesz zobaczyć, jakie piękne miejsca odwiedzamy. Do zobaczenia.